Pracownicy protestują przeciwko brakowi podwyżek. Żądania płacowe nie zostały zrealizowane. Nie było od początku sporu zbiorowego ani jednej propozycji, czyli zero jakiejkolwiek propozycji płacowej. Spółka do ubiegłego roku posiadała rentowną działalność w postaci handlu ubocznymi produktami spalania, czyli handel popiołami, które przynosiły spółce zyski. W ramach restrukturyzacji przekazano to do innej spółki, też w grupie PGE, tutaj zostawiając tylko pracowników i koszty. Zarząd twierdził, że mają straty na tych pracach, które są prowadzone, w związku z czym go nie stać, a równocześnie wyprowadzając tą działalność do innej spółki, nie myśląc o pracownikach, pokazał, jak może wyglądać restrukturyzacja w PGE. Czyli rozumiemy, że jeżeli taka sytuacja pojawia się już w tej chwili, to co się będzie działo w dalszym procesie, gdzie przed nami zapowiedziana restrukturyzacja, łączenia, przekształcenia. Jak widać, niekoniecznie możemy się spodziewać, że będzie liczony tam interes pracownika. Prawdopodobnie, jeżeli przyjmiemy, że działania w spółce Epore odbywają się za zgodą władz korporacyjnych, to możemy się spodziewać najgorszego. Dzisiaj doszło do jeszcze jednej kuriozalnej sytuacji, mianowicie pracownicy, którzy przyjechali po ogłoszeniu od godziny 6 przeprowadzania strajku, zostali zablokowani, niewpuszczeni, nie mogli w tym momencie też podjąć tych działań, nie mogli skorzystać ze swoich uprawnień, zarówno tych wynikających z ustawy o rozwiązaniu sporów zbiorowych, jak i z ustawy Kodeks Karny, artykuł 218, paragraf 1 ze znaczkiem A. Mamy tutaj w tej chwili tak ustawioną sytuację, że za chwilę jedziemy na policję zgłosić razem z prawnikiem, który będzie nas reprezentował, zgłosić łamanie prawa w tym zakresie. Pewnie będą podjęte czynności względem ustalenia, czy to pani prezes zleciła elektrowni, czy to elektrownia wymyśliła. W każdym razie wydaje się być rzeczą kuriozalną, że w spółce Skarbu Państwa, w grupie spółki Skarbu Państwa, czy z większościowym udziałem Skarbu Państwa, bo tak będzie prawidłowo, czyli PGE, istnieją spółki, które lekceważą sobie prawo, łamią, naciągają. Wydaje się, że władze korporacyjne w PGE powinny jednak przyjrzeć się sprawie baczniej, bo jest według mnie niedopuszczalnym, aby w spółce, gdzie państwo odpowiada za tą spółkę, w której ma największą ilość głosów, dochodziło do łamania prawa. Albo mamy państwo prawa, albo mamy wolną Amerykankę, cofamy się do czasów socjalistycznych. Nie po to ludzie walczyli o prawo do strajku, nie po to mamy regulacje, żeby taka dzicz, jak się w tej chwili pojawia, dochodziła do głosu. To jest dla mnie kuriozalna sytuacja.
Równie dobrze można powiedzieć, że pracownicy są prowokowani do tego, żeby również łamać prawo, bo nie mogą w sposób legalny dochodzić swoich uprawnień po dobrze zorganizowanym, dobrze przeprowadzonym procesie sporu zbiorowego. Sytuację sprowokowała prawdopodobnie sprowokował zarząd Epore SA, który uzgadnia z elektrownią Bełchatów proces wpuszczania, uaktualniania czy blokowania przepustek. Ponieważ pracownicy mają zablokowane te przepustki, pewnikiem po zgłoszeniu na policję będzie proces dochodzenia, kto zablokował, na czyje polecenie i tak dalej. Optymalnie byłoby, ponieważ jak mówię, nie jest to duża grupa ludzi, to jest 100 osób, 120 osób w spółce w oddziale Bełchatów, propozycji rozmów na temat płacowy, bo taka jest idea tych ustaw i, że tak powiem, nie z winy pracowników doszło do pozbycia się części rentownej. Gdybyśmy przyjęli, że taka procedura będzie przyjęta w całej restrukturyzacji w PGE, to możemy się bać, tak? Możemy się bać, bo tu mamy pierwsze przesłanki ku temu, żeby zupełnie inaczej niż mówią to zarządzający PGE i Polską, patrzeć na proces restrukturyzacji. Jak widać, pracownik jest tym najsłabszym ostatnim elementem, z którym można się nie liczyć, który można pominąć w całym procesie restrukturyzacji, a podporządkować ten proces własnym jakimś widzimisiom, które czy bardziej, czy mniej uzasadnione, bo my procesu biznesowego powiedzmy nie chcemy tu krytykować czy analizować, ale żądamy, żeby za każdym razem w tym procesie uwzględniać czynnik społeczny, czyli pracowników i ich interes również, a nie zostawiać ich na lodzie. Żądaliśmy wysoko, bo 700 zł dopłat zasadniczych. Później zostało to zweryfikowane w procesie negocjacji, bo zawsze żądania pierwotne są dużo wyższe niż to, co się da później ustalić w toku negocjacji. Na dzień dzisiejszy oczekujemy, ponieważ już mamy nowy rok, spór jest z tamtego roku, że będzie to co najmniej po 200 zł za stary rok i za ten rok. Jak Państwo widzicie, nie są to wygórowane oczekiwania, jeżeli chodzi o ilość pieniędzy, której spodziewają się pracownicy, ale z drugiej strony mamy cały czas szlaban, żadnych propozycji. Jak widać, jest to naciągnięcie prawa, już nie powiem złamanie, ale co najmniej naciągnięcie, ponieważ pytanie, kto będzie odpowiadał teraz. No, współczuję pani prezes, która w przypadku, jeżeli dochodzenie wykaże, że to ona i sprawa trafi do sądu, może mieć problem z dalszym pełnieniem funkcji, ale niestety no, albo się przestrzega prawa, albo nie. Tak naprawdę desperacja pracowników jest duża. My mamy też problem, bo to jest koniec jednej zmiany, za chwilę początek drugiej zmiany. W elektrowni na tych stanowiskach elektrownia awaryjnie poobsadzała pracownikami, którzy na co dzień pełnią inne funkcje. Czy strajk zostanie zakończony o godzinie 14, czy będzie przedłużony następny, decyzja dopiero zapadnie. Natomiast na pewno musimy wziąć również pod uwagę to, że nie da się walczyć albo prowadzić legalnych działań przeciwko komuś, kto łamie prawo. To jest zawsze obarczone ryzykiem, że ktoś tu nie wytrzyma, ktoś komuś coś zrobi albo dojdzie do radykalnych jakichś działań. W związku z czym nie wiemy, musimy też racjonalnie podchodzić, przepraszam.
Racjonalnie podchodzić do sytuacji związanej z dalszym procesem protestu. Być może około 14 ta decyzja zapadnie. Czy robimy to dłużej, przedłużamy, czy kończymy, ponieważ jeszcze raz mówię, spółka z większościowym udziałem Skarbu Państwa, jaką jest PGE, ma w swoich strukturach spółki od siebie zależne, które łamią prawo. Na tym musimy dzisiaj poprzestać i zastanowić się, czy podejmować dalej działania, że tak powiem, czy zmienić sposób podejścia. Jak ktoś łamie prawo, to człowiek jest zawsze zaskoczony, ponieważ po to jeździmy na różne szkolenia, a po to mamy również znajomość prawa, żeby uważać, że prawo jest respektowane i po to zostało stworzone, żeby służyć społeczeństwu. Jeżeli wymyślono ustawę o rozwiązywaniu sporów zbiorowych, pomimo jej ograniczeń, jest to jednak zbiór przepisów, które powinny być stosowane i one pozwolić powinny na to, żeby rzeczywiście w toku dialogu społecznego, bo trzeba powiedzieć, że nawet ten spór zbiorowy czy strajk to jest też element tej ustawy, czyli prawnie dopuszczalny, jest to prawo pracowników, znaleźć rozwiązanie, jest to jakiś taki już element może radykalny, ale z drugiej strony dopuszczony prawem i zawsze pozwala na to, żeby druga strona, czyli pracodawca, też miał czas na zastanowienie się, czy nie podjąć lepiej działań, które by doprowadziły do zakończenia. Tu mamy zupełnie coś innego. Tutaj jest siłowe rozwiązanie, próba jakiegoś naciągania prawa, wymuszania, pokazania, że to prawo dla niektórych nic nie znaczy. Tak? To jest jedna z form, która, że tak powiem, na ten moment jest zastosowana. Jak będziemy działać dalej, to z całą pewnością zarząd się związku zastanowi. Apelowalibyśmy, żeby druga strona ochłonęła, nie szła w takie zadęcie, jak jest w tej chwili i spróbowała jednak problem rozwiązać. Pani prezes, która tutaj zarządza spółką, nie jest ostatnim ogniwem w procesie zarządzania. Wydawało się, że po rozmowach sprzed kilku dni z wiceprezesem Wasiłkiem, wiceprezesem PGE, sprawa da się rozwiązać, zanim dojdzie do protestu. Myśmy sugerowali takie rozwiązanie, choćby z tego względu, że tu również kwestia wizerunkowa jest jak najbardziej do uwzględnienia, ponieważ PGE, w grupie PGE, w której dochodzi do takich sytuacji, że są strajki, dochodzi do sytuacji takich, że to prawo jest tak nadwyrężane, no nie jest korzystne z całą pewnością dla spółki, która jest, mówię, spółką z większościowym udziałem Skarbu Państwa. Teoretycznie strajk jest najwyższą formą tego, co można prawnie robić. Natomiast na pewno będziemy się zastanawiali w takiej sytuacji, gdzie jest łamane prawo przez spółkę, nad rozwiązaniami być może niekonwencjonalnymi. Ale też ciężko mi w tej chwili zdradzać publicznie, jakie to będą działania, ale podkreślę, że na pewno priorytetem jest dogadanie się i dialog społeczny. Natomiast jak wygląda dialog w grupie, no to Państwo możecie ocenić sami. Czy to jest forma dialogu, czy to jest forma zwarcia na twardo, w czyim interesie, nie wiem.